Nazywam się Krzysztof Jasiewicz. Jestem profesorem, którego prawdziwą i największą pasją był mord w Katyniu. Chcę opowiedzieć Państwu o tej największej mojej fascynacji naukowej, o moim zauroczeniu, o problemach, jakie stoją i stały przed badaczami polskimi na wschodzie i co z tego wynika. Jeszcze na studiach udało mi się przeczytać kilkanaście rzeczy, które w bibliotekach naukowych były niedostępne dla czytelników i figurowały jako cymelia, ale czasami udawało się poczytać. Również w moim rodzinnym domu pojawiały się przepisywane na maszynie fragmenty z zakazanych publikacji. Ja sam też zajmowałem się przemytem nielegalnych wydawnictw z zagranicy. Najwięcej bibuły przywiozłem z Paryża, z pewnej księgarni i nieco od świętej pamięci Jerzego Giedroycia z Maisons-Laffitte. To był wyjątkowy człowiek, który mnie, wówczas zaledwie doktora, traktował jak partnera w dyskusji. I ciekawostka. Na Okęciu została skonfiskowana większość mojego przemytu, ale ówczesne moje miejsce pracy S G P I S, czyli dawniej i współcześnie Szkoła Główna Handlowa, wystąpiło o zwrot tegoż, uzasadniając, że owa bibuła potrzebna jest do badań naukowych o szkodliwej działalności, powiedzmy, polskiej emigracji. No i znowu stałem się posiadaczem swojej bibuły. W ramach moich licznych wyjazdów na teren Z S R R miałem trochę różnych przygód. Od podstawienia nam urokliwych kurew, przepraszam, po podsłuch i inwigilację, a w moim przypadku doszło do aresztowania w Mińsku pod zarzutem szpiegostwa. Po interwencji ambasady zwolniono mnie i pouczono, abym przypadkiem nie został agentem dwójki, bo źle skończę. Dwójka to potoczna nazwa polskiego wywiadu wojskowego przed drugą wojną światową. W ogóle atmosfera do kwerend na Białorusi była straszna, gdyż prasa oficjalnie rozpowszechniała, iż przyjeżdżający tak zwani naukowcy to są agenci polskiego wywiadu działający na kierunku wschodnim. Były też miłe, powiedzmy, momenty. W celu uzyskania zgody na oglądnięcie pewnych dokumentów w dyspozycji K G B byłem z wizytą w siedzibie centrali białoruskiego K G B w Mińsku przy Prospekcie Niepodległości. Przyjął mnie generał Ławicki, wówczas szef kontrwywiadu białoruskiego. Generał pochwalił się polskimi korzeniami. Ponoć jego pradziadek był polskim zesłańcem i on jest z tego dumny. Podczas wizyty poprosiłem o pomoc w ustaleniu losów jednego ziemianina. Obiecał i na drugi dzień zadzwonił, choć nie podawałem mu żadnego numeru czy adresu i podał wszystko, o co go poprosiłem. Wewnątrz kompleksu budynku białoruskich służb stoi specjalne, osławione wieloma tragediami więzienie wewnętrzne Amerykanka, wybudowane na wzór, czy lepiej według standardu amerykańskiego więzienia. To miejsce znane z wyjątkowo okrutnych tortur, a także wykonywania tam wyroków śmierci. W końcu, odprowadzając mnie, generał zażartował. Do tego budynku weszło wielu Polaków, ale nikt stąd jeszcze nie wyszedł. Białoruś to bardzo trudny partner we współpracy naukowej. Od razu były prośby o załatwienie pobytu w Polsce wraz z rodziną, o jakieś stypendia na zasadzie barteru. Gdy rozmawialiśmy o współpracy naukowej, to nasi partnerzy białoruscy od razu widzieli wszystko w perspektywie biznesu robionego z rodzinami na polskim terenie. Gdy nas odwiedzili, przyjechali z ministrem do spraw archiwów, Wołgą na rejestracji dyplomatycznej i pełnym bagażnikiem z butelkami wódki, którą sprzedawali na bazarze kiedyś na Stadionie Dziesięciolecia. Plagą tamtych stosunków była konieczność ostrego picia alkoholu. Wielką pomocą była ówczesna pani ambasador R P w Mińsku, pani profesor Elżbieta Smułkowa, kobieta bardzo mądra i życzliwa, która otwierała oczy polskim badaczom przyjeżdżającym na Białoruś. Ówczesny dyrektor Instytutu Studiów Politycznych P A N, profesor Edmund Wnuk-Lipiński, który przyjechał, by podpisać umowę o współpracy z tamtejszym ministrem do spraw archiwów, był zszokowany przyjęciem. Strona białoruska na stół wystawiła tuziny rozmaitych alkoholi i do picia szklaneczki. Polacy, bo było trochę osób z ambasady z panią ambasador na czele, miejscowa Polonia i paru badaczy, nie sprostali wyzwaniom epoki. Po imprezie w szklankach zostały obfite resztki. Ja jeszcze zostałem, bo chciałem omówić swoją kwerendę i w cztery oczy dać, powiedzmy, prezent, by dostać dobre materiały archiwalne. Mój rozmówca pozlewał do butelek wszystkie resztki alkoholu i rozlał go do szklanek większego kalibru. Krzysztof, powiedział, ty zdarow, ja zdarow, za rodzinu, za gierojów sowieckiego gospodarstwa. Sekretarka zrobiła tak zwane budenbroty, czyli czarny chleb ze słoniną. Co to była za uczta i jaki wspaniały po niej nastrój i jaka była reakcja organizmu, o tym nie powiem, proszę sobie wyobrazić. Teraz bardziej naukowo. Świadomie nic nie powiedziałem jeszcze o Katyniu, a powiem o mojej jakiejś szczególnej przypadłości czy zalecie mózgu. Mam fotograficzną zdolność do skanowania dat i liczb. Przeglądając coś, tego nie ujawnię i to jest generalnie w Polsce niedostępne, zarejestrowałem jedną szczególną datę. Gdy jakiś czas później czytałem wspomnienia byłego enkawudzisty, doznałem iluminacji. Otóż w ten sposób odkryłem, że tydzień po podjęciu decyzji katyńskiej, przypomnę, to decyzja Politbiura, a raczej Stalina z piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, powstaje sztab kilkudziesięcioosobowy składający się z generałów N K W D. Są tam wszystkie znane nazwiska z innych dokumentów.
Ten sztab to organ do rozwiązania kwestii polskiej. Analiza prowadzi do dalszych wniosków. Są w tym sztabie ludzie, szefowie obwodowych organów N K W D, w których przeprowadzono egzekucje polskich oficerów z Kozielska, Starobielska i Ostaszkowa. Per analogia można wnioskować, że inni szefowie obwodowych zarządów N K W D tam obecni odpowiadali także za analogiczne operacje, czytaj przestępstwa. Kim były ofiary i ile osób zamordowano? Oceniam, że około czterystu tysięcy. Kim byli straceni? To byli przede wszystkim młodzi ludzie, żołnierze kampanii wrześniowej oraz inni młodzi, którzy chcieli przedostać się na zachód do tworzącej się tam armii generała Władysława Sikorskiego. To z punktu sowieckiego na pewno był element niebezpieczny. Wiadomo z innych źródeł, że dziennie zatrzymywano po kilka tysięcy osób usiłujących wydostać się z Z S R R, czyli potencjalnych ludzi mających zamiar walczyć w polskich formacjach wojskowych. Z notatki Berii do Stalina z grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku jest mowa o zatrzymanych czterystu szesnastu tysiącach osób przez N K W D począwszy od siedemnastego września. To tyle, co chcę i mogę ujawnić. Proszę mnie nie indagować i temu podobne. Na wszelki wypadek, bo miałem możliwość poznać w przeszłości prokuratorów I P N z Białegostoku, proszę, by ta instytucja mnie nie wzywała do okazywania czegokolwiek. Wszystko mam w głowie, a wam to do niczego się nie przyda, bo Sowieci czy ich sukcesorzy nigdy nie ujawnią tych rzeczy, nawet gdyby teoretycznie Rosja stała się państwem demokratycznym, bo to ujawnienie na pewno zrujnowałoby owe państwo. Jeszcze jedna ważna uwaga. W polskich relacjach z okresu sowieckiego najazdu obowiązuje tylko jedna narracja. Według niej całe zło pochodzi od N K W D. To bzdura. Wszystkim zarządzała partia komunistyczna W K P B. N K W D wykonywało jej rozkazy.